Jak taką kostkę można ułożyć? No, sposoby są dwa. Pierwszy każdy zna, czyli odklejamy kolorki, przyklejamy tam, gdzie trzeba. Tym się sposobem nie będziemy zajmować. Zajmiemy się sposobem, który pozwoli nam ułożyć tą kostkę. Jak widzicie, kilka ruchów spowodowało, że kostka już w zasadzie jest nie do ułożenia w sposób cofający te ruchy, więc trzeba będzie ją ułożyć jakoś. Jak się układa taką kostkę? Kostkę układamy w ten sposób, że najpierw układamy podstawę, łącznie tutaj z tą obwódką. Jak już to będzie ułożone, układamy tą tutaj środkową część naokoło. I jak już będziemy mieli te dwie warstwy ułożone, na koniec zostawiamy sobie tutaj tą górną część.